Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dawno nic nie było na kanale. Czas leciał, żniwa się skończyły, a my już przygotowujemy się pod kolejne zasiewy. Część zasiewów już jest zrobionych, bo tam zaraz obok tego pola rośnie już krzyca. A tutaj robimy uprawę pod orkisz. I teraz co tu się wydarzyło? Tu była mieszanka zbożowo-strączkowa i po zbiorze mieszanki zbożowo-strączkowej nie robiliśmy nic. Nie robiliśmy żadnych uprawek pożniwnych. Zostawiliśmy to tak, jak jest, ponieważ było dużo koniczyny, więc to zostawiliśmy. Więc tak wygląda, że jest ta koniczyna tutaj. Widzicie, tu jest nawet całkiem fajnie i też rzodkiew oleista, która nam tutaj została po naszych poplonach i też jej tutaj troszkę jest. Nie wszystkie place tak ładnie, nie całe pole tak ładnie wygląda. Część tam, gdzie gorsza ziemia, nie ma tej koniczyny tak dużo, ale no zostawiliśmy ze względu na to, żeby nam tutaj wzbogaciło tą glebę w azot, a teraz również po prostu w próchnicę. Bardzo płytka uprawa, talerzówka, żeby tylko to jakby pościnać te korzenie. Plan jest taki, że teraz zostawimy to na około tygodnia, do 10 dni. My praktykujemy późny siew, więc nie ma problemu. I potem będzie agregat taki bezorkowy, tutaj wjedzie i spróbujemy to zrobić tak na 18 cm tym agregatem do 20, żeby wymieszać to z ziemią, a potem siew. Bardzo ograniczamy te przejazdy i myślę, że ze względu, no może to się wydawać niezbyt dobre ze względu na to, że jesteśmy gospodarstwem ekologicznym i to zachwaszczenie być może będzie nam dokuczać, ale jak już kiedyś mówiłem, ja nie patrzę na to w ten sposób. Zachwaszczenie nie jest dla mnie jakimś dużym problemem. To są troszkę takie moje eksperymenty, żeby jednak tą destrukcyjną uprawę ograniczać mocniej. Pokażę Wam, jak wygląda żytko. Żytko krzyca było posiane również mniej więcej w takim samym systemie, czyli poszła talerzówka, poszedł agregat uprawowy i siewnik. I teraz zobaczycie, co my tu mamy. Tu mamy, o, żytko wschodzi. Wam pokażę. Gryczka wschodzi, bo była też w nasionkach gryka. To nam w ogóle nie przeszkadza. Oczywiście chwaściki też są.
Tu na przykład łubin, który był w mieszance. Tutaj rzodkiew. Tu pewnie pszenżyto jeszcze, to jare, które teoretycznie powinno zginąć. Ale myślę, że jest tutaj fajnie to zrobione. Tu jest 10 hektarów i nie będziemy na pewno, całe 10 hektarów nie jest przeznaczone pod ziarno. Połowa z tego, około połowa, będzie potraktowane jako poplon i w maju przed gryką ten poplon po prostu zmulczujemy. W momencie, kiedy żyto będzie w fazie kwitnienia. Jeżeli nam się uda to zrobić, to taki zastosujemy patent i potem właściwie może z jedną uprawą tylko zaraz po talerzówce posiejemy grykę. Nie będziemy głębiej uprawiać, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taki oto sprzęcik, talerzówka, traktorek. Sprzęt jaki jest, każdy widzi. Nie mój, pożyczony. Ma zrobić robotę i to robi. Dobra, myślę, że to tyle w tym filmie. Trzymajcie się, do zobaczenia.